Dziewczyny, wymyśliłam, chcę tort. Zrobicie? Wow, jaki fajny pomysł. Dobrze, zaczynam. Pod kloszem mamy już gotowe torty. No, pozostaje je tylko ozdobić. Już wiem, co zrobię. Użyję serduszek. <laughs> Co ty robisz? Oj, pomyliłam się. To są moje serduszka. Są takie słodkie. Udekoruję nimi cały tort. Ojej! Pięknie, moje serca się rozlatują. Cudownie. Och, co za obrzydliwość. Nienawidzę różu. Jak mam się tego pozbyć? O nie! Spadaj! Auć! Sama się uderzyłam. Tracy, przestań się śmiać. To mnie bolało. Ale wpadłam na świetny pomysł na dekorację. Biorę lizaka i porządnie rozbijam go moim butem. Ach. A teraz wysypuję go na tort. Wystarczy? Pięknie. Dodam jeszcze moją twarz, ale w wersji animowanej. Wspaniały tort. Zrobię też włosy ze słodkiego czekoladowego mastyksu. Super. Co powiesz? Wygląda świetnie, ale mój tort będzie jeszcze lepszy. Użyję do ozdobienia gumy do żucia. Najpierw nadmucham balonik. Jaki różowy! Przyczepię go do mojego tortu. Dodam też napis Barbie. Pięknie! Zrobię Janice mały żarcik. Przykleję gumę do jej włosów. Skończyłam tort! O! Guma we włosach? Jak ona się tu znalazła? Tracy! To twoja sprawka! Halo, dziewczyny, kończymy! O, już, już, już! Chwileczkę. Smacznego! Skończyłyśmy! Wow! Jakie piękne torty! Zacznę od ciasta z Barbie. Wygląda cudownie. Jest różowy w środku. Jaki pyszny! Podoba mi się. Smakuje jak guma do żucia. Spróbuję nadmuchać balona.
<laughs> Co za zabawa! Teraz czas na ciasto Jenice. Jest fioletowe. Fajnie. Gryzę. Też jest pyszne. O, chwileczkę. To ciasto nie wygląda tak ładnie. Co to ma być? Szczotka do włosów z gumą? Fujka, zabierzcie to! Ciasto Barbie wygrywa! Ojej, moje włosy są różowe! Cudownie! Podoba mi się. O tak, zwycięstwo jest moje, wiedziałam. Już wiem, tym razem zróbcie mi lalkę z takim pięknym makijażem. Czekam. Wspaniały pomysł. Mamy tu arkusze z wydrukowanymi twarzami. Uwielbiam robić makijaż. Mam już kosmetyczkę. Ile tu kosmetyków i gadżetów. Jenice, nawet nie próbuj, i tak wygram. Przestań, Tracy. Ja też mogę ci namieszać. Zabrudzę twój rysunek pudrem. Czemu to zrobiłaś? To nie jest jej kolor. Jak mam to naprawić? O nie. Jest tylko gorzej. Ciekawe, co ja mam w kosmetyczce. Sprawdźmy. Wysypię wszystko na stół. Chwileczkę, wygląda jak czekolada. <gasps> To paleta cieni. Wow, ile kolorów. Zacznę od różowego. Ojej. A co ja mam zrobić? Nie poddam się. Użyję mojej własnej palety. I oczywiście różowych cieni. Takich z brokatem. Okej. Teraz wezmę błyszczyk. Wycisnę go na palec. Najpierw dodam troszeczkę na swoje policzki. Cudowny. Ej! Czemu to zrobiłaś? Jak mogłaś? Przez ciebie mam zrujnowany cały rysunek. Ojej. Jak mam to naprawić? Już tego nie naprawisz. Nie ma opcji. Mam pomysł. Narysuję mojej modelce piękną gwiazdkę, a nawet kilka. O tak, wspaniale. Pyszne. Co za błyszczyk. Jest taki smakowity. Troszeczkę poprawimy, dorysuję. Wygląda pięknie. Troszeczkę różu. Ekstra.
Och, ja też mam cudowny błyszczyk. Oczywiście różowy. Pięknie. Skończyłyśmy. Wow! Ojej, to nie wygląda dobrze. Ale to wygląda cudownie. Jak się błyszczy. Wow! Jestem teraz taka piękna, patrzcie! Co za makijaż! Wygrałam! Wiedziałam. A teraz potrzebuję sukienki. Chcę naprawdę ładny strój. Tracy, nie przeszkadzaj mi, odejdź. To ty mi przeszkadzasz, nie pchaj się. Mój strój będzie najlepszy. Chyba śnisz. Ja będę lepsza. Vivien na pewno pokocha mój styl. Wow, nieźle. Co dalej? O rety! O to właśnie mi chodziło. Wiedziałam, że ci się spodoba. Zejdź mi z drogi. Vivien, przymierz to. O rety, ale czad! To futerko jest idealne. Nie dasz jej tych butów! Oddawaj! Nie mam zamiaru cię słuchać. Vivien, mam dla ciebie idealne buciki. Przymierz. Naprawdę, wyglądają cudownie. Ojej, wyglądasz wspaniale. Jesteś najpiękniejsza. To wszystko wasza zasługa. Dziękuję bardzo. Lecę na imprezkę. Siemanko wszystkim.
O, rety Vivien, ale czadowo wyglądasz!
Przybij piąteczkę, koleżanko, jesteśmy świetnym zespołem. Jeśli podobało ci się wideo, to zostaw łapeczkę w górę, napisz komentarz i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!